23 listopada odbyły się wybory na przewodniczącego Samorządu Uczniowskiego. Największe poparcie wśród wyborców zdobył Dawid Osiński, uzyskując 206 głosów i to właśnie on został nowym przewodniczącym. Rolę wiceprzewodniczącego objął Marcel Matynia, rzecznikiem został Adam Zielski, natomiast skarbnikiem Wiktor Kmuk. Ze mną Dawid Osiński, nowy przewodniczący Samorządu Uczniowskiego Zespołu Szkół Samochodowych w Toruniu. Dawid, zdobyłeś bezkonkurencyjną ilość głosów oddanych przez wyborców, bo aż 206. Widać, że twoja kampania wyborcza przekonała wielu ludzi, że to właśnie ty powinieneś zostać przewodniczącym.
Na wstępie chciałem podziękować każdemu za oddany na mnie głos. Nie spodziewałem się tak dużej ilości głosów. Mam nadzieję, że sprostam waszym oczekiwaniom.
Jednym z twoich pomysłów jest założenie szkolnego konta na Instagramie. Dlaczego właśnie ta aplikacja, co tam będzie publikowane i co najważniejsze, kiedy zostanie uruchomiona?
Instagram jest teraz najlepszą formą przekazu dla mnie i myślę, że dla każdego młodego ucznia. Instagram będzie założony w przeciągu kilku najbliższych dni. Pracujemy nad tym, żeby to wszystko udoskonalić na Instagramie.
Uwagę głosujących zapewne przykuł też pomysł z zagospodarowaniem terenów zielonych przy naszej szkole. Czy mógłbyś zdradzić coś więcej?
Pomysł na teren zielony wziął się stąd, że jest on często uczęszczany w naszej szkole. No, mam nadzieję, że na wiosnę uda się postawić jakieś fajne ławki, stoliki. Być może nawet niektóre lekcje będą prowadzone na właśnie terenie zielonym.
W swoim zespole masz jeszcze kogoś do pomocy, prawda?
Tak, jest nas czworo, tutaj zarząd będzie miał wydzielone zadania, każdy z osobna będzie miał coś innego do wykonania. W poniedziałek czeka nas już pierwsze zadanie, bo będziemy zawieźć dary do schroniska dla zwierząt tutaj w Toruniu.
Dziękuję za rozmowę, serdecznie gratuluję i życzę powodzenia w pełnieniu tej ważnej funkcji.
Dziękuję bardzo.